Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy.
Słodka buźka, długie nogi i blond włosy dycha. Jeden uśmiech, a kolana chłopców miękną. Obrazek ładny, jakby rzeźbił Fidiasz. Póki nie wyszło, że jest modelką.
Witam. Widzieliście zwiastun nowego Supermana? No to dzisiaj zobaczycie cały film. Ja w roli głównej. Zapraszam.
Cieszmy się z małych rzeczy, bo jutro może cię jebnąć tir albo prezydent na ustawce. Ej, cieszmy się z małych rzeczy, bo jutro możemy być w filmie post, a po. Ej.
Dwudziestosiedmioletnia Iwona Pawełczuk przed wakacjami otrzymała tytuł technika farmaceutycznego.
Dokładnie tak mam wpisanego dealera w telefonie, żeby nikt się nie jorgnął. Halo, czy to mój technik farmaceutyczny? Potrzebuję czegoś na kaszel. Nie, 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 żeby mieć kaszel. Mhm.
Po zdanym egzaminie rozpoczęła pracę w małej aptece.
Słuchaj,
Tak.
wiesz co, spotkałam się dzisiaj z przedstawicielem hurtowni i okazuje się, że jesteśmy najlepszą apteką w rejonie.
Mhm. To świetnie.
W nagrodę dostałam voucher do spa.
Wow!
No wow, wow, ale przecież nie pojadę.
Świetnie, super. No ale dlaczego?
A tam przestań, przecież zobacz, no nie zostawię apteki.
Kochasz ją jak Probierz kochał reprezentację. Całym serduszkiem i za dwie bańki rocznie.
It must have been love, but it's over now.
Proszę się nie martwić, ja sobie poradzę.
No dobrze, no ale jest jeszcze Łukasz. Łukasza nie mogę zostawić, on sobie sam nie poradzi.
No ale mówiła pani, że już skończył osiemnaście lat.
No wiesz, no niby ma, ale wiesz jak to jest z chłopakami.
Ja nie wiem, jak to jest z chłopakami. Że niby co? Nie ma ogarniętych osiemnastolatków? Lamine Yamal, Nasra Oi Ebana ma siedemnaście i chłopak kręci się na boisku jak Grzegorz Braun na wystawach L G B T. Zostaje tylko spalona ziemia.
Proszę się nie przejmować, on jest już na pewno wystarczająco duży.
No, a, no widzisz, no ale nie powiedziałam ci, że ten wyjazd to jest w ogóle jutro.
Proszę pani, proszę się nie przejmować. Ja pozamykam aptekę, tak? Wszystko już umiem zrobić, tylko musi mi pani zostawić y, hasło do alarmu. Aha, i przydałoby się zrobić inwentaryzację, bo wydaje mi się, że brakuje paru leków.
Brakuje, ale nie, wiesz, tym to się nie przejmij, bo na pewno te leki gdzieś są. Także jak przyjadę, to to, to wszystko załatwimy.
Dobrze.
Jeszcze tego samego dnia, podczas nieobecności szefowej, w aptece pojawił się jej syn Łukasz.
Yy, nie ma mamy?
Jest, jest, wali ketonal na zapleczu, bo wiedziała, że przyjdziesz, Łuki.
Mamy? A, ty jesteś Łukasz, tak? Jej syn.
No tak.
Y, Pani Basia wyszła do fryzjera, nie ma jej teraz.
A po co do fryzjera?
Kupić ziemniaki, a podobno nie ma głupich pytań. Łuki, wyciągaj klamkę i poproś o wszystko, czego nie wolno mieszać. Jak na równie młodego, co ciekawego świata Ancymona przystało.
No bo wyjeżdża jutro.
Ale gdzie wyjeżdża?
Do spa.
Do spa? A po co ona jedzie do Hiszpanii? Grałem w FIFA, to się znam.
A na długo wyjeżdża?
No nie wiem, ale na weekend jej nie będzie.
A, aha.
A co, nie cieszysz się?
Nie, no cieszę się, cieszę się.
Przecież wolny dom, możesz zrobić imprezę, zaprosić kolegów.
Yy, przepraszam. No cześć, mamo. Tak, tak, w aptece teraz jestem. No wiem, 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 właśnie pani mi tu powiedziała, to ja na zapleczu na ciebie poczekam. Nie ma sensu, no... No okej, to się w domu widzimy. No dobrze, mamo, to przekażę. No pa. Yy, mama prosiła przekazać, że jeśli tam u tego fryzjera przedłużę trochę i żeby pani zamknęła aptekę, to wie pani co i jak wszystko.
Tak, mam wszystkie klucze, tylko y, nie mam jednego, tamtego do zaplecza.
Yy, a, to tamten ma tylko mama, to tych drzwi raczej nie otwiera. A kot pani zna?
Tak, tak, twoja mama mi go podała.
<laughs> To nawet ja nie znam. Okej, no to do widzenia.
Do widzenia.
Ty no stary, słuchaj, przypał trochę, bo nic nie mam, ale moja stara wyjeżdża na kilka dni, jakaś młoda laska zostaje, także ogarniemy coś na lajcie.
Fajnie, Łukasz. Tak jak mówiłem, masz dwie lekcje gratis. Rozmawiam z Łukaszem Donciczem, uczę go kręcić piłką na chuju. Wpadaj i coś poćwiczymy.
Ty no dobra, to już idę do ciebie. No na razie.
Iwona po skończonym dniu pracy zamknęła aptekę.
Dlaczego to robisz? O co ci chodzi? Wiem, że to ty. Zostaw mnie w spokoju!
Chwilę później zdenerwowana Iwona dotarła do mieszkania, które wynajmowała wspólnie z Eweliną Malarską.
A co, ty biegasz po pracy?
Temu kretowi już chyba głowa odpadła, ja naprawdę już dłużej nie wytrzymam.
Czy ktoś cię gonił?
Nie no, wpadłam na niego po prostu. Ktoś mnie śledzi.
Ale kto cię śledzi? Co się dzieje?
No znalazł mnie!
Ale kto? Mów.
Mój były chłopak! Studiowaliśmy razem medycynę, ale no nie wyszło nam, no i rzuciłam studia, przyjechałam tutaj. On mnie prześladuje, on jest, to jest chory człowiek. Myślałam, że jak tutaj wyjadę, to, to mnie nie znajdzie, ale jak widać się myliłam.
Ale jesteś pewna, że to on?
Miał spuszczone gacie i erekcję, więc albo to on, Albo to Luka do mnie.
Tak, no te głuche telefony, teraz to śledzenie. Nie, on to ten bank jest on.
No to idź na policję, zrób coś z tym, zgłoś to.
Ja już byłam na policji.
No i co?
Powiedzieli, że wysyłają wszystkie jednostki z Borewiczem, Forstem i Czarkiem z trzynastego posterunku na czele.
No i nie wierzą mi, umorzyli sprawę. Wiesz, on jest lekarzem, ma swój gabinet, powiedział im, że jestem chora.
Kiedy to było?
Trzy lata temu.
Dziewczyno, uspokój się. Jesteś przemęczona, dużo pracujesz. Odpocznij, weź jakieś leki i zrelaksuj się. Będzie dobrze.
Od dwóch dni Iwona była w aptece sama. Szefowa wyjechała na urlop.
A kiedy pani Basia wróci?
Za tydzień. Yy, o, właśnie dzwoni. Także dziękuję bardzo. Do widzenia.
Do widzenia.
Tak, słucham?
Cześć kochana, dzwonię, żeby ci powiedzieć, że przedłużę jeszcze sobie pobyt o dwa dni. Słuchaj, zajrzysz do mojego Łukasza?
Dobrze, zajrzę. Przepraszam, pani Basiu, ale muszę kończyć, mam klienta.
A jesteśmy w kontakcie.
Dobrze. Yy, dzień dobry.
Lek mi się skończył.
Niestety w tym przypadku potrzebna będzie operacja plastyczna. Ja bym się nadał do apteki.
Tylko y, to jest bardzo silny lek. Y, zapisać panu dawkowanie?
Nie, nie, nie trzeba. Ile płacę?
Proszę. dwadzieścia dwa złote będzie.
Proszę. Dziękuję, do widzenia.
Dziękuję. Do widzenia.
Następnego dnia zgodnie z obietnicą Iwona pojawiła się w domu szefowej, żeby skontrolować jej syna Łukasza.
E, no?
Cześć, y, przyniosłam ci lasagne.
Co? Będzie lizanie? Wchodź, już odpalam kika, baby. A tak swoją drogą, co ten Łuki pod drzwiami ciągle stoi?
E, no?
Cześć, y, przyniosłam ci lasagne. Akurat przechodziłam obok.
E, e, dzięki. E, coś jeszcze?
Znaczy, bo musisz sobie tego podgrzać, a coś piłeś, bo tak dziwnie wyglądasz.
E, nie, e, gram na, na komputerze.
Stary, jakiś problem?
E, nie!
Ktoś u ciebie jest?
E, no, gramy. Na komputerze gramy, no mówię.
A mogę wejść?
Nie, bo bałagan mam, sprzedaż matce zaraz. O, żarcie. E, nara.
Iwona rozpoznała kolegę Łukasza. Był klientem apteki. Widziała, że chłopak przyjmuje silne leki.
Tak, pani Basiu? Właśnie od pani wyszłam.
Jak Łukasz spisuje się?
Tak, wszystko w porządku. Chłopaki odgrywają najlepsze sceny z Las Vegas Parano.
Tell me about the fucking golf shoes!
Siedzi z kolegami, yy, grają na komputerze. Tylko mam wrażenie, że są pod wpływem alkoholu. Jeden z nich to kupował silne leki na receptę. No i raczej nie wolno ich mieszać z alkoholem.
Dzięki, kochana, za kontrolę. Jeszcze parę dni i jestem z powrotem.
I to się nazywa wychillowana mama. Pani Basiu, byłam właśnie u pani w domu. No i co tam, Łukaszek grzeczny? Wydaje mi się, że zaprosił kolegów i piją alkohol. Rozumiem. Jeszcze parę dni i jestem z powrotem. Ale oni chyba też biorą jakieś leki. Tego nie wolno mieszać. Aha. Po weekendzie wracam. Jest dopiero poniedziałek, a oni wyglądają, jakby zamówili pizzę z podwójną tablicą Mendelejewa. Rozumiem, słonko. Dzięki, że sprawdziłaś, że wszystko jest okej. Pytali mnie, czy nie mam strzykawki, bo chcą Helenę po kablach walić. Aha, rozumiem. No u mnie pogoda jest przepiękna. Przepiękna.
Dobrze. Do widzenia. Od kiedy umawiasz się z gówniarzami?
Minęły dwa dni. Iwona zaczęła kolejny dyżur w aptece.
Dzień dobry.
Dobry, dobry.
Proszę, w czym mogę pomóc?
Receptę mam, leki chciałem wykupić. Coś nie tak?
Wie pan, muszę sprawdzić, czy mamy na zapleczu, bo bardzo rzadko zamawiamy te leki.
Macie, macie. Ja, ja, go, ja go wcześniej tu tutaj kupowałem, tak, tak.
Okej, proszę chwileczkę poczekać, ja zaraz przyjdę.
A jakie czekać, jakie czekać?
Niemożliwe.
Lekarz wypisał receptę i da się ją odczytać? Kronikarzu, zanotuj.
Dwie takie same recepty i te same błędy nawet. A ta pieczątka? Przecież nic tu nie widać. O, w samą porę. Specjalnie to robisz, tak? Nasyłasz tutaj tych chłopaków specjalnie, żeby mnie skompromitować, żeby mnie właścicielka wyrzuciła i żebym do ciebie wróciła. Nie! Wiem, kim jesteś! Odczep się ode mnie! Sama to jakoś załatwię.
Czyli nie jest pani zainteresowana fotowoltaiką, to ja sobie zapiszę, żeby zadzwonić do pani jeszcze tylko siedemnaście razy w tym tygodniu.
Cholera jasna.
Niestety nie mogę panu sprzedać tych leków.
Y, niby dlaczego? Mam receptę.
Ale wydaje mi się, że jest fałszywa.
Y, jaka fałszywa? Lekarz mi ją wypisał?
Jaki lekarz? Ja tutaj nawet nie mogę się niczego doczytać z tej pieczątki.
Jak to jaki? Doktor Alban.
Co ty pierdolisz? Lekarz mi ją wystawił. Jak masz jakiś problem, to dzwoń do Konowała, który to wystawił.
Lepiej się przyznaj, że przysłał cię tutaj ten Adam. Chce, żebym wyleciała z pracy za sprzedawanie leków na fałszywą receptę.
Jaki Adam? Dawaj mi te leki!
Ale proszę się uspokoić, my tutaj mamy monitoring.
Jaki mo... To nie jest monitoring. Znam tę aptekę lepiej od ciebie i to są podróby. Masz przerąbane. Zaraz się dopadnę.
Szybko, zjedz kapustę kiszoną i zaatakuj gazem.
Masz przerąbane.
W najlepszym momencie, jak się waniliowy P D D zaczął rozkręcać.
Idź stąd! Zabierz rękę!
Dawaj mi te leki!
Nie dam ci ich!
Sucha cholerna, dawaj je, bo sam sobie wezmę. Ała, ała! Moja ręka, ała! Dawaj je!
Zdenerwowana aptekarka zadzwoniła pod numer alarmowy sto dwanaście. Tego dnia w Centrum Powiadamiania Ratunkowego swój dyżur pełniła operatorka Olga Adamczyk. To ona przyjęła zgłoszenie Iwony.
Centrum Powiadamiania Ratunkowego, operator numer dwadzieścia jeden. W czym mogę pomóc?
Iwona Pawelczuk z tej strony. Proszę pani, jestem farmaceutką i przyszedł do mnie jakiś facet, chciał kupić silne leki, no ale miał podrobioną receptę, no i ja mu nie chciałam sprzedać. No i się strasznie wkurzył, on jest chyba na głodzie. Nie wiem, co mam robić, bo to...
Otwieraj te drzwi!
Proszę, pomóżcie mi!
Czy słyszę męski głos?
Z tej strony niekryty krytyk. Pomogę wam rozwiązać ten problem. Po pierwsze, powiedzcie, ile macie w tej aptece medycznej marihuaniny, bo nie wiem, czy gra jest warta świeczki.
Tak, to on dobija się do drzwi. Jestem w aptece, na zapleczu. No, to jest osiedlowa apteka, Wakacyjna dziewięć, proszę pomóżcie mi!
Czy poza napastnikiem i panią jest ktoś jeszcze w aptece?
I przede wszystkim my mamy taką swoją własną aplikację. Proszę mi powiedzieć, czy jest pani w apce?
Jestem w pułapce!
Proszę pani, to jest na pewno cała apka. Musi pani skończyć pobieranie.
Jestem w pułapce!
Z kim ty gadasz? Już po tobie załatwię cię tak, że do nikogo już gęby nie otworzysz!
Proszę pani, on mi grozi, przecież jak on wejdzie, to mnie zabije!
To samo mówi moja żona przed stosu. Olga, powiedz coś mądrego.
Spokojnie, policja już do pani jedzie. Ja pozostanę na linii.
Ty źle odmieniasz polskie wyrazy, Chester.
Proszę się nie denerwować i stosować do moich wskazówek, dobrze? Kobieta była przerażona. Z jej słów wynikało, że znalazła się w potrzasku, a mężczyzna, który próbował dostać się do środka, był bardzo groźny. Powiadomiłam policję, ale nie wysyłałam jeszcze na miejsce pogotowia.
Proszę powiedzieć, czy nic pani nie jest, czy nie doznała pani jakichś obrażeń do tej pory?
Nie, nie mam żadnych obrażeń, ale wydaje mi się, że to wszystko jest sprawka mojego byłego chłopaka. To on zrobi wszystko po prostu, żeby mnie wyrzucili z pracy.
Rozumiem. A czy widziała pani byłego chłopaka w okolicach apteki?
Nie, nie widziałam, ale ktoś mnie śledził parę dni temu. Nie wiem, czy to jest on, ale to jest Adam Opal. Jest lekarzem.
Rozumiem. Policja za kilka minut będzie na miejscu. Opowie im pani o swoich podejrzeniach, dobrze?
Wyjdziesz albo wyciągnę cię siłą!
Szybko, podać mu ksenne forte, ten chłop ma zatwardzenie.
Wyjdziesz albo wyciągnę cię siłą! Su... Słuchaj, nie, nie dobra. Po co? Wyciągniemy ją sami. Nie mamy czasu.
Słyszę, jak się naradzają. Przyszedł ten drugi.
Dobrze słyszę, że jest dwóch napastników?
Proszę pani, sytuacja jest dynamiczna, ale lewy raczej wróci.
Tak, proszę pani, ale te drzwi są bardzo słabe. Proszę mi pomóc, ja naprawdę już nie wiem, co mam robić.
Sytuacja pogarszała się. Powiadomiłam policjantów, że mamy dwóch napastników.
Jak agresywni to nie nasi.
Czy może pani poszukać jakiegoś miejsca, gdzie łatwo się schować w razie, gdyby dostali się do środka?
A, a jakbym zasłoniła ręce oczami? Oczy ręcami? Ja jestem naturalną blondynką, to się mogłoby udać.
Nie mam jak stąd wyjść. To jest tylko tylne wejście, ale ja nawet nie mam klucza, nie wiem, jak je otworzyć.
Ale ja wiem!
Wiedziałam, że napastnik dostał się na zaplecze. Połączenie nie zostało zerwane, przez co słyszałam, co działo się na miejscu.
Tempa dzida! Pewnie zadzwoniła po pały!
Bierzemy prochy i spadamy.
Lalka, lalka! Gdzie masz te prochy? Ej, nie ma... Nie ma czasu, psiania zaraz będzie!
Zmywamy się!
Jak nie zmywamy się, stary, za dużo ryzyka!
Prawdziwi gangsterzy są z getta. A nasi gangsterzy są z gatta, motherfucker!
Gatta, your secret, your beauty.
Musimy wziąć te leki!
Ej, co? Nie, kobiety nie będę bił!
Halo? Pani Basiu, Iwonko? Przyszłam po zamówione leki. Jestem z małym, spieszę się trochę.
Zamknij mordę, zamknij mordę.
Iwonka? Żartujesz?
Fuck, i co teraz? Stary, ogarniemy wszystko, spokojnie.
Może jestem mięczakiem, ale ja siedzieć nie będę.
Ej, gdzie? Ja pierdzielę, stary, a co robimy teraz? Ja mam pomysł. Ty zamknij dziób, a ty weź pakuj leki, stary.
Dziewczyny, gdzie wy się pochowałyście?
Bierz to, bierz to, wracaj szybko.
Ten jaki doktor Dre. Wybiera, przebiera, to wezmę, tego nie wezmę. Dobrze, że chociaż ma rękawiczki, to nie zostawi odcisków.
Moje drogie, nie chowajcie się przed klientem!
Łapią, łapią! Czekaj, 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 czekaj! Muszę ją zabić!
To ja, ktoś mnie nagrał, jak leżę sobie wieczorkiem gotowy do snu, a tu nagle... Mucha.
Muszę ją zabić!
Sytuacja wymykała się spod kontroli, a ja niewiele mogłam zrobić. Wiedziałam, że policja potrzebuje jeszcze kilku minut, aby dostać się na miejsce. Było o krok od tragedii.
Co się dzieje? Odsuń się, odsuń się! Zostaw nas!
Bo co? Wszystko spieprzyłaś! Wszystko! Bo wgapiłaś się w tą pieprzoną receptę!
Słuchaj, zostaw nas, weź sobie wszystkie leki, jakie tylko chcesz i opuść to miejsce natychmiast.
Teraz! Tam mam to gdzieś!
Czyli na recepcie nie było napisane szopki, tylko czopki.
Tam mam to gdzieś! Zabijecie!
Operatorka sto dwanaście przekazała, że jeden z napastników próbuje zbiec, drugi zaatakował kobietę i jej świadka.
Przyjąłem. Zatrzymaj się, widzę podejrzanego.
Dobra.
Nie, nie, to tylko prezydent elekt idzie trenować boksowanie metalową rurą.
Dobra, dogonię go.
Mamy pościg, mamy pościg. Idę sprawdzić aptekę. Na gleba! Gleba!
Ja pierdzielę.
Leżysz.
Nogę bierz.
Ręce do tyłu. Spokój.
Jest wsparcie?
Dobra. Na ziemię.
Kładź się. Dawaj go.
Dajesz.
Słyszę policjantów. Zdążyli.
Całe szczęście, to było trudne zgłoszenie.
Wszystkim ulżyło. Z napięciem śledziliśmy, co działo się w tej aptece. Słyszałam odgłosy szamotaniny, krzyk tych kobiet, płacz dziecka.
Spokojnie, oni tylko oglądali mecz z Finlandią.
Wysłałam na miejsce karetkę pogotowia. Wiedziałam, że będzie potrzebna.
Żebra tak strasznie bolą. Ja chcę stąd wyjść.
Najpierw to pani mi wytłumaczy, kto bez łyżki zjadł całą buraczkową.
I po co ci to było? Dobrze ci tam, dobrze! Ała!
Jak się pani czuje?
Jak w kawałku gangu Albanii.
Podchodzę do kasy kopytem, celuję w pysk i mówię habarala, la, habarala hes. Dawaj mi teksany, dzisiaj idę w tany. Co za głupia mina, gdzie jest ketamina? Na, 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 na.
Sąd skazał Łukasza F., Marka P. oraz Grzegorza N. na trzy lata pozbawienia wolności. Na poczet zasądzonej kary zaliczono im przymusowy pobyt w ośrodku do walki z uzależnieniami, do którego podejrzani zostali przetransportowani po zatrzymaniu i złożeniu zeznań. Adam O. usłyszał wyrok za nękanie i zastraszanie Iwony Pawelczuk. Dostał sądowy zakaz zbliżania się do pokrzywdzonej. Ofiary przemocy fizycznej oraz psychicznej powinny każdorazowo szukać pomocy na policji oraz w ośrodkach terapeutycznych.
I to już niestety koniec tej fascynującej przygody w świecie na ratunek sto dwanaście. A dzięki temu odcinkowi wiemy, jak zrobić Grand Theft Ksany.
Słodka buźka, długie nogi i blond włosy dycha. Jeden uśmiech, a kolana chłopców miękną. Obrazek ładny, jakby rzeźbił Fidiasz. Póki nie wyszło, że jest modelką, influencerką. Duże konto, zobacz.